Cześć, mam na imię Oliwia. Zapraszam Cię na serię filmów Poznaj potencjał platformy 3DEXPERIENCE. Dzisiaj opowiem, jak zalogować się do platformy 3DEXPERIENCE, czym są role i aplikacje, a także pokażę potencjał roli 3DSwymmer, odpowiedzialnej przede wszystkim za komunikację. Zatem zaczynamy!
Aby zalogować się do platformy 3DEXPERIENCE, wystarczy znać adres internetowy tenantu, czyli miejsca i przestrzeni w chmurze, które zostały utworzone dla każdego przedsiębiorstwa indywidualnie. Wykorzystam do tego SolidWorks Launcher. Użytkownik jest w stanie zalogować się do platformy z dowolnego urządzenia w dowolnym miejscu na świecie, wykorzystując 3DEXPERIENCE ID, które od kwietnia 2023 roku zastąpiło wszystkie inne sposoby uwierzytelnienia użytkowników. Oznacza to, że wystarczy jeden login i jedno hasło, aby uzyskać dostęp do wszystkich produktów, portali oraz dodatkowych usług. Platforma 3DEXPERIENCE jest rozwiązaniem chmurowym zapewniającym dużą elastyczność doboru i ułożenia narzędzi. Przyciskiem nawigującym jest kompas, będący jednocześnie najważniejszym symbolem platformy. Po wejściu w niego uzyskujemy listę przydzielonych użytkownikom ról oraz aplikacji. Role są to produkty, czyli licencje czasowe, które zostają nabyte w trakcie dokonywanych zakupów. W ramach ról użytkownik otrzymuje szeroki wachlarz narzędzi nazywanych aplikacjami. Oznacza to, że każda rola wyposażona jest od kilku do nawet kilkunastu aplikacji. Użytkownik ma możliwość podejrzenia, jakie rozwiązania posiada firma oraz poprosić o przyznanie odpowiedniej roli. Takie rozwiązanie zapewnia szeroko pojętą skalowalność. Platforma 3DEXPERIENCE jest świetnym miejscem do komunikacji między poszczególnymi członkami zespołu zaangażowanymi w pracę w różnych działach. Dla wszystkich ważnych działań takich jak przyznanie roli, zadania, zmiana statusu postu w community, stanu dojrzałości pliku czy skomentowanie zawartości, użytkownik dostaje powiadomienie na platformie lub drogą mailową. Płynnie może decydować, które powiadomienia chce mieć wysłane w postaci maila, a które mają wyświetlać się w przeglądarce.
3DSwymer jest podstawową rolą zapewniającą dostęp do platformy. Jest ona odpowiedzialna przede wszystkim za komunikację. Użytkownik ma możliwość uczestniczyć w społecznościach o różnej tematyce, w których może dzielić się z pozostałymi użytkownikami pomysłami, tworzyć bazy wiedzy czy rozwiązywać problemy poprzez zadane pytania. W łatwy sposób można filtrować typy zawartości: posty, pomysły, pytania, strony wiki. Takie uporządkowanie społeczności pozwala na łatwy dostęp do aktualnych wiadomości oraz szybki przepływ informacji. Dodatkowo platforma 3DEXPERIENCE wyposażona jest w wewnętrzny komunikator, za pomocą którego można pisać wiadomości, ale również przeprowadzać wideorozmowy. Platforma 3DEXPERIENCE pozwala użytkownikom na tworzenie dowolnej ilości dashboardów, inaczej nazywanych kokpitami lub pulpitami. Są to miejsca, w których to użytkownik decyduje, jakich narzędzi oraz w jakiej konfiguracji będzie używać. Może definiować zakładki, w których obok siebie będą uporządkowane aplikacje pochodzące z różnych rozwiązań, np. portfolio SolidWorks, Delmi czy ENOVI. Jedną z podstawowych funkcjonalności roli 3DSwymer jest możliwość przeglądania wszystkich zaczytanych plików na platformę, w tym utworzonych w programie CAD, np. SolidWorks. Wystarczy chwycić i przeciągnąć plik, aby zobaczyć bryłę, móc ją obracać czy zmierzyć. Tworzenie dashboardu i zakładek jest bardzo intuicyjne. Aby umieścić aplikację, wystarczy odnaleźć ją w panelu po lewej stronie, a następnie upuścić. Każdy kokpit związany jest z zadaniami, które pełnimy w naszym przedsiębiorstwie i może dotyczyć m.in. projektowania, zarządzania projektami, zasobami ludzkimi czy kontrolą nad wykonywanym projektem. Pulpit można w każdej chwili udostępnić pozostałym członkom grup projektowych. Użytkownik decyduje, jaką funkcję będzie pełniła osoba dodana do dashboardu, czy będzie miała możliwość edycji lub jedynie wyświetlania zawartości. Dzięki takiemu rozwiązaniu to użytkownik tworzy sobie środowisko pracy w taki sposób, aby był najbardziej wygodny i użytkowy.